Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Pawlo, a to jest kolejna misja w Emergency dwadzieścia. I tym razem mamy tutaj huragan z Emergency trzy. No i co tu dużo gadać, pora działać. Mm, Tutaj w to miejsce wysyłamy wóz techniczny, wysyłamy e, wóz z psem poszukiwawczym, jeden dźwig i
Okay. Count me in.
All right.
wysyłamy też autobus, ambulans medyczny.
Aye, aye, sir.
Dodatkowo jeden ambulans wysyłamy tutaj i jeden ambulans wysyłamy tutaj.
Consider it done. Okay.
W to miejsce też wysyłamy jeden wóz techniczny, wóz z nurkiem
I'm on it.
I'm on it.
i drugi dźwig.
All right.
W to miejsce wysyłamy wóz, e, ciężki wóz strażacki, a w to miejsce wysyłamy wóz policyjny.
Can do.
Consider it done.
No i dobra, zaczynamy działać. Pierwsze co, wysiadamy z naszych wozów tutaj.
Yes, no problem. Okay. Await Got orders. Yes, right away. I'm ready.
Tu ekipa bierze piły.
Can do.
I'm ready.
E, tu wypuszczamy psa do akcji od razu.
Okay. Await order. Await order. I'm ready.
Rozkładamy też ambulans, żeby mógł działać.
Right away.
Await orders. Aye, aye, sir.
Jedną piłą wycinamy tutaj, drugą piłą wycinamy tutaj żywopłot.
Okay. Await orders.
Ok, dwie piły naraz poszły.
Understood.
Await orders. Right away.
Jeszcze raz tutaj, dobra. E, tutaj też pies już kogoś znalazł, więc działamy.
Yes? Yes, sir.
Z podnoszeniem, a z tej strony
Await orders.
Yes.
Done.
wysiadanie z ambulansu, wysiadamy z
Okay.
Await orders.
wozu technicznego i wozu technicznego bierzemy nożyce hydrauliczne.
Okay. Await orders.
Nurkiem sobie też wysiądziemy. Z tego ambulansu też wysiadamy.
Yes. Got it. Okay.
Z tego ciężkiego wozu też wysiadamy i każemy tym dwóm strażakom brać węże.
What's up? Okay. I'm ready. No problem.
Ta ekipa tutaj teraz.
Yes, okay.
Wysiadamy jednym policjantem. Podchodzimy tutaj z megafonem.
Count me in.
I zaraz będziemy działać dalej. Ok. Tutaj tak, jedno drzewo wycięte, no to idziemy jednym z tych strażaków od razu wycinać dalej,
Await orders. Understood.
Await orders.
a drugim bierzemy nożyce hydrauliczne.
No problem. What's up?
W międzyczasie psem szukamy dalej. Aha, pies się zgubił przez samochód, dobra.
Await orders. I'm ready.
Już się pies znalazł.
Aye, aye, sir.
Szukamy dalej kolejnej ofiary. Ok, w, tutaj z nożycami to...
Yes, okay.
Ok, przechodzimy tędy. Czyli dał, dał radę mimo wycięcia, ok. Czasem to się tutaj buguje niestety. No i to jest tam, po co jest nam nurek potrzebny. To jest po to. Ciekawy jest ten upadek <laughs> samochodu z kosmosu.
What's up?
Dźwigiem podnosimy tą cysternę.
Aye, aye, sir.
W międzyczasie. Teraz tak, policjant używa megafonu i przesuwa się tutaj.
What's up? Okay.
Gdzieś tam w okolice. Ta dwójka strażaków już chyba przyszła po te węże. Tak jest.
I'm ready.
Także dwójka z wężami idzie od razu sobie z powrotem.
I'm ready. Consider it done.
I'm ready.
I drugi wąż.
Yes, sir. What's up?
Ok, ten lekarz się nam przyda.
What's up?
Możemy od razu
What's up?
Yes, okay, okay.
podejść tutaj, gdzie pies kogoś znalazł, a psem szukamy dalej.
I'm ready. Got it.
Ok.
The ambulance is taking the casualty I'm to the hospital ward at the base.
Teraz tak, tym gościem bierzemy nożyce.
I'm on it.
I, pil i tymi drugimi nożycami sobie idziemy drugi samochód tworzyć.
What's up? All right.
Ok, lekarzem jednym podchodzimy od razu leczyć.
Yes, okay. I'm on aye, aye, sir.
Yes, okay.
W międzyczasie podejdziemy jednym lekarzem też tam.
Yes, sir.
W międzyczasie nurkiem możemy się zanurzyć po bąbelki.
What's up? Right away.
Przy okazji wysłać tutaj kolejny ambulans.
Right away.
Dobra. Piesek kogoś znalazł.
What's up?
Więc e, podjeżdżamy dźwigiem od razu do następnego zadania.
I'm on it. Our diver has found an object underwater and has placed a buoy above it.
I'm ready. Right away.
The object needs to be lifted ashore using the heavy-duty tow truck.
What's up?
We cannot access the location. We should select another area to position ourselves.
Yes.
Ok, nurkiem się usuwamy.
Consider it done. Yes, okay. Aye, aye, sir. Yes, okay.
Dźwigiem podjeżdżamy.
Understood.
Ok, tutaj ten dźwig za to się coś pogubił.
Yes? Okay.
Jest ok. Wolny lekarz podchodzi sobie tutaj.
What's up? Okay.
Await orders. Yes, sir.
I szukamy pieskiem ostatniej ofiary.
Yes, okay. Consider it done.
Teraz tak, ci lekarze są wolni.
What's up? Warning! We need to treat the injured people at the scene as quickly as possible before they die.
Yes, okay.
Więc wolnych lekarzy też już wykorzystujemy od razu. Jednymi pielęgniarzami sobie pójdziemy po tego gościa.
Yes, okay, okay.
No i teraz po co był potrzebny nam ciężki wóz strażacki? Właśnie po to. Gasimy od razu.
Yes, count me in. Yes, okay.
I tu dwóch
Await orders.
Consider it done.
chłopaków też gasi budynek. Ok, tutaj lekarz leczy. Tutaj lekarz leczy.
I'm ready.
Pies szuka ostatniej ofiary, która jest pod tym blokiem tutaj właśnie.
Await orders.
The ambulance is taking the casualty to the hospital ward at the base.
Dobra. Tamci pielęgniarze mogą też od razu już ich odstawić.
I'm ready.
Są za daleko, więc trochę ten zasięg A I niestety nie sięga.
Consider it done.
Await order. Count me in.
I tu będziemy mieć wolnego lekarza, którego wykorzystamy do tej ostatniej ofiary znalezionej pod blokiem betonowym.
What's up?
Dobra. Teraz tak, ta dwójka strażaków od razu idzie
What's up? Count me in.
I'm ready.
sobie do wozu technicznego.
Understood.
Jak tutaj idzie? O, tutaj nie wydostali jeszcze tego wozu.
I'm ready. Understood.
Dobra.
I'm ready. Yes, okay.
Lekarz może podejść.
Count me in.
Dobra, mamy ile miejsca jeszcze?
Yes, okay, yes.
Na dwie ostatnie ofiary, więc bierzemy tych gości z parkingu.
No problem. I'm on it.
I'm ready.
Dobra, teraz tutaj.
No problem.
Jednego lekarza możemy już zabrać, drugiego też zresztą.
Yes? All right.
I tutaj wzywamy ambulans.
Can do.
What's up?
Ok, mamy ostatnie nożyce
I'm ready. Aye, aye, sir.
Yes, okay.
do otwarcia. Teraz tak, ten wóz techniczny jest już pełny, więc podjeżdżamy sobie tutaj.
Yes, okay. Yes, sir.
Tu już jest końcówka pożaru, jak widać.
I'm ready. Got it. Consider it done.
Może sięgnie, czy nie sięgnie? Nie sięgnie, dobra.
Consider it done.
To ci goście za nas zgaszą.
I'm ready.
Consider it done.
Idziemy sobie tutaj z powrotem do wozu.
I'm on it. Yes, got it.
Ta ekipa wysiada i od razu weźmie węże.
What's up?
No problem.
Dobra. Tu ambulans podjechał, więc możemy zgarniać ofiary.
Yes, I'm on it.
Yes, okay.
No i jest drugi quick time event, czyli drzewko spadło na beczki. Duży wybuch, duża zadyma. I po to byli nam potrzebni strażacy na miejscu właśnie.
Yes, okay. All right.
Od razu zabierać się do gaszenia.
Yes, can do.
Tutaj ci wsiedli też, więc możemy nimi od razu też jechać.
What's up? Okay.
Dobra. Tutaj jest ostatni gościu leczony. Czy nie jest?
Yes, okay.
Aha, lekarz sobie naokoło stwierdził, że pójdzie.
Await orders.
Dobra.
Yes, yes, sir.
I'm ready. Aye, aye, sir.
Możemy się zapakować.
Yes, no problem.
Nie, lekarz, lekarz uparcie chce iść naokoło. Trzeba go naprowadzić.
I'm on it.
Dobra, dał radę.
Yes, okay.
Okej.
Yes.
Aha, tutaj ta dwójka się trochę pomyliła.
Yes. Okay. All right.
To ty wrócisz tu, a ty wrócisz tu.
Yes. Okay. Yes, sir.
Możemy drugi ambulans wysłać.
Can do.
Yes. Okay.
Dobra, ten tutaj leczy. Teraz tutaj kwestia tego pożaru.
What's up? I'm on it.
Ważne, żeby pojechać na zewnątrz. E, tutaj pogasić.
All right. Yes, Got sir. It. Understood. Right away. Can do. All right. Await orders.
The ambulance is taking the casualty to the hospital ward at the base.
Dobra.
Yes.
Te drzewa, które się palą, warto by było wcześniej zgasić, żeby się ogień nie rozprzestrzeniał.
Okay. I'm on it. Await orders. No problem.
Zawsze na drzewach jest najbardziej się rozprzestrzenia cały ogień. Dobra. Ambulansów jeszcze żadnych nie mamy. Wolnych, dobra. Ci wrócili.
Yes? No problem.
Dobra, tu możemy zapakować gościa do środka.
Understood.
Mamy jeden wolny ambulans, więc... Moment. To jest lekarz. Nie, to jest...
I'm on it.
Dobra. Okej. Tutaj się powoli to gasi.
Understood.
Yes. Okay. All right.
Lekarze w środku z jakiegoś powodu są, dobra.
Yes. Okay. Aye, aye, sir. Await orders.
Zabieramy ostatnią ofiarę. Stąd już też ostatnia ofiara jest zabrana.
The ambulance is taking the casualty to the hospital ward at the base.
Tutaj cały czas goście gaszą.
Await orders. Yes, sir.
By wypadało budynek pogasić. Dobra.
Await orders. Okay. Count me in.
Zgaś tutaj te krzaki, żeby się nie rozprzestrzeniało.
All right.
Można to przyspieszyć trochę. No to już sam, samo gaszenie zostało.
Yes. Okay. Right away.
Gaście śmietniki.
Await orders. Yes, sir.
Tu ostatnie drzewka tak naprawdę pozostawały.
Man, this storm is wild!
Tutaj opinia eksperta, jak słyszeliście.
Yes. Got it.
No i dobra.
Excellent!
Misja ukończona.
You kept your cool during the mission and got the situation under control.
Także tak ona wygląda w praktyce. No do złotego medalu niestety lekko brakło. Także to tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za uwagę. No i co, do zobaczenia w kolejnych misjach. Trzymajcie się, hej!